Cześć wszystkim, pozdrowienia z Dolnego Śląska. Zapraszamy na Anarchistyczne Kalendarium, czyli cotygodniową audycję w Radio Zamek Nadaje. Sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty, odcinek numer dwadzieścia cztery. Prawie dwieście lat temu, dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku, w Jasnej Polanie urodził się jeden z najbardziej znanych pisarzy na świecie, Lew Tołstoj. Dzisiejszy odcinek jest mu poświęcony, dlatego że wiele osób jego myśl uważa za myśl anarchistyczną, jego poglądy uważa za właśnie takie, choć on sam nigdy się jako anarchista nie określał. Tołstoj był chrześcijaninem, a do tego jeszcze za chwilę dojdziemy, który odrzucał państwo, władzę człowieka nad człowiekiem, bo uważał to za sprzeczne z naukami Jezusa. Dziś uważany jest za jednego z głównych anarchochrześcijan. Życie Tołstoja można by podzielić na dwie części. Tak zwany młody Tołstoj, czyli człowiek urodzony w bardzo bogatej rodzinie, który korzysta z życia tego arystokratycznego, wiecie, wszystko podane, służący, masa pieniędzy, imprezy, brak pracy i tak dalej. I w tym czasie pisze te swoje najbardziej znane książki, jak Anna Karenina czy Wojna i Pokój. I oczywiście całą masę innych ludzi, bo był to bardzo płodny pisarz. Aż około pięćdziesięcioletni Tołstoj dochodzi do wniosku, że takie próżniacze życie jest życiem bezsensownym, że jego byt na tym świecie nie daje się wyjaśnić w żaden sposób naukami humanistycznymi, w których szukał odpowiedzi, ani naukami ścisłymi, które mu mówią tylko o tym, że jest nic nieznaczącym atomem we wszechświecie. I ten wczesny Tołstoj jest człowiekiem niewierzącym. Przełomem w jego życiu jest książka pod tytułem Spowiedź, w której pokazuje, że te całe jego życie było życiem na barkach, czy nawet karkach innych osób, osób biedniejszych, osób wykorzystywanych przez niego i jemu podobnych, przez jego przyjaciół, przez jego świtę. I od tego życia chciałby się uwolnić. Tołstoj chciał nawet odebrać sobie życie, ale gdzieś tam odnalazł właśnie Boga i został chrześcijaninem, choć bardzo szybko nałożono na niego ekskomunikę, dlatego że kiedy Tołstoj przechodzi z tego, powiedzmy, wczesnego Tołstoja do późniejszego Tołstoja, to oprócz tego, że on odnalazł Boga, Odnalazł też całą państwową przemoc, odnalazł też maszynę rządową, która niszczy jednostki, która niszczy grupy, która podporządkowuje siłą sobie całe miliony osób, a już był osobą bardzo znaną, już był osobą, której książki były drukowane w potężnych ilościach, tłumaczone na wiele języków, więc nie można było go tak łatwo uciszyć. Jeśli Tołstoj, pięćdziesięcioletni, zaczyna krytykować rząd, cara i całe te otoczenie, zaczyna krytykować samego siebie, zaczyna krytykować wszystkich tych, którzy żyją tak, jak on żył przez lata, zaczyna krytykować nawet swoje dzieci, którym wypomina to, że tak żyją i jakby próbuje na nich wymóc, żeby zmienili swoje życie. Jeśli ten Tołstoj zamiast żyć hulańczo, tak jak dotychczas, zaczyna się ubierać w ciuchy robocze i iść na pole z chłopami orać, jeśli przestaje jeść wystawnie, jeśli zaczyna pisać książki typu Zmartwychwstanie, moja ulubiona książka Tołstoja, moim zdaniem najlepsza, to nie jest to osoba, która jest dobra ani dla rządu, ani dla kleru. I z tego powodu zostaje niejako wyklęty, z tego powodu zostaje nazwany wariatem i te osoby próbują umniejszyć jego twórczości, ale jest już trochę za późno, bo to już jest światowej sławy pisarz, który swoje kolejne myśli przelewa na pióro i te myśli są antypaństwowe, antyhierarchiczne, bardzo mocno pacyfistyczne, więc mamy wtedy tego drugiego Tołstoja. Tołstoj był wegetarianinem, co moim zdaniem jest logicznym następstwem wiary w chrześcijaństwo. Tołstoj również miał czas, gdzie uczył się esperanto, nawet napisał gdzieś tam artykuł, a w tym czasie w Rosji pisma esperanckie były zabronione. Myślę, że wiele osób miało do czynienia z twórczością tego pisarza i należy uznać, że pisał pięknie. Z tego powodu można trafić do ludzi, którzy znają tylko te jego dwa najbardziej znane dzieła, czyli Annę Kareninę i Wojnę i Pokój, z jego szerszymi poglądami na świat, w tym, że krytykował władzę państwową, krytykował cały ten aparat biurokratyczny, no i potępiał swoją religię prawosławną. Nie jest to Tołstoj, który jest, myślę, znany dla wszystkich. Samo wsadzenie go do worka anarchistów, chrześcijańskich anarchistów obok Jacquesa Aquila i innych, moim zdaniem jest słuszne, choćby sam tak się nie oceniał, ale w Polsce Abramowski również nie określał się jako anarchista, a dziś bardzo wielu go zalicza do tego. To jest kwestia sporna, myślę, że nie jest to najważniejsze. Myślę, że swoim życiem późniejszym, choć no, jasne, jest, to nie jest tak, że Tołstoj jest osobą świętą i świetną.
Jest to osoba, która przez całe życie żyła z pracy innych. Później, nawet jak wyrzekł się swojego majątku, to przekazał go swoim dzieciom, od których wymagał, żeby nie korzystali z tego, tak upraszczając. To jest osoba, która wielką swoją karierę pisarza zawdzięcza masie ludzi, między innymi swojej żonie, która po prostu pisała jego słowa, która przez całe życie przy nim była, od której pod koniec życia uciekł, o czym jest w ogóle film na internecie pod tytułem Ostatnia stacja, gdzie opowiada właśnie, pokazuje ten film ostatnie miesiące z życia Tołstoja i pokazuje jego relacje z żoną, które były bardzo trudne i który człowiek nie jest wzorem do naśladowania, ale chyba nie o to chodzi, że mamy kogoś życie brać za naśladowanie, bo jeśli będziemy patrzeć na autorytety i będziemy chcieli kopiować, to będziemy też kopiować błędy tych autorytetów. Myślę, że można od różnych ludzi czerpać różne rzeczy, które są dla nas cenne, a Tołstoj jest osobą, która może trafić do osób wierzących, która może trafić do osób bogato urodzonych, która może trafić do osób wrażliwych, która może trafić i trafia do milionów ludzi na całym świecie. I z tego powodu wydaje mi się, że warto o nim wspomnieć. Ja sam mam do niego sentyment, dlatego że był to jeden z pierwszych pisarzy wolnościowych, jeśli nie mówić anarchistycznych, na których się natknąłem. I do dziś powracam do jego książek lub sięgam po kolejne. Są też filmy na podstawie jego książek, ale nie będę ich recenzował, bo ich nie znam. Czasami boję się <laughs> oglądać filmy, jak przeczytam jakąś książkę, więc, więc nie podejmę się tego ryzyka tutaj. Ale jeśli ktoś jest kinomanem, to myślę, że może sam to odszukać i zweryfikować, jaka jest porównanie do książki. W każdym razie uważam Tołstoja za osobę, która jest warta reklamy, jeśli można takiego słowa użyć, za swoje przesłanie, za swoją krytykę własności prywatnej, bo mówił wprost, że złodziejem nie jest ten, który wziął potrzebną mu rzecz, tylko złodziejem jest ten, który ma coś, co jest mu zbędne, a jest niezbędne dla innych. To jest bardzo kontrowersyjna myśl. To jest myśl pokroju Proudhona. To jest myśl, którą w Polsce, w kraju, wiecie, marzeń o własności i jakiegoś takiego kultu, choć każdy sobie to inaczej będzie definiował, bo wydaje nam się, że to naszą własnością, którą chciałby ktokolwiek nam zabrać, będzie nasz dom, a wcale nie myślimy o tym, że są w Polsce ludzie, którzy mają pięć tysięcy mieszkań. Ostatnio niemiecka firma kupiła pięć tysięcy mieszkań w Polsce. To jest własność. Jeśli ludzie nie będą chcieli pracować na tych niemieckich miliarderów i na przykład przestaną płacić czynsz, to polski rząd z policją, z sądami się za nich zabierze. To jest własność, którą należy uderzyć, a nie to, że ktoś gdzieś mieszka.
Tołstoj mówił jasno, że państwo jest, nie może zgodzić się z zasadami miłości i pokoju, no a jako chrześcijanin to były dla niego najważniejsze rzeczy, ten pacyfizm. Wierzył w moralność, odrodzenia człowieka i budowania społeczeństwa właśnie na tych zasadach miłości, braterstwa, siostrzeństwa. Przez krytykę Kościoła i innych władz państwowych, które były i wciąż są bardzo mocno ze sobą powiązane, to znaczy te władze z Kościołem, został odrzucony. Może próbował to swoje życie trochę nadrobić, może próbował skończyć lepiej niż zaczął to swoje życie, że tak to ujmę, i będzie pewnie osobą kontrowersyjną, tym bardziej dla kobiet może, no bo to jest w porównaniu do dzisiejszych działaczy, musimy wziąć pod uwagę kontekst tego, że było to dwieście lat temu. Kiedy w Rosji zniesiono pańszczyznę, chociaż to jest takie też stwierdzenie <laughs> bardzo ogólne, a nie było to oczywiście takie proste i jasne, ale okej. Tołstoj zakładał szkoły dla chłopskich dzieci w Jasnej Polanie, no i okolicach, wydawał gazetę o takiej samej nazwie, Jasna Polana. Napisał i wydawał podręczniki, opowiadania, bajki dla dzieci, uczył w tych szkołach. Skończył według wielu jako wariat, który chciał oddać swój majątek chłopom, przez co też popadł w kłótnię z rodziną. Ostatecznie oddał to, to tak jak wspominałem wcześniej, swoim dzieciom. Ale zapisał się, zapisał się na zawsze w historii literatury, chrześcijaństwa i myśli wolnościowej i anarchistycznej, moim zdaniem. Są osoby, które do dziś inspiruje, są osoby, które łączą dzięki takim osobom właśnie jak Tołstoj swój anarchizm ze swoją wiarą w jakiś tam wyższy byt. Dla zainteresowanych jeszcze raz polecam książkę pod tytułem Zmartwychwstanie. Dzięki. Dzięki za wysłuchanie, do zobaczenia za tydzień. Tylko nic nie robienie niczego nie zmienia. Federacja Anarchistyczna Wrocław. Dołącz do nas. w w w kropka wolny wrocław kropka p l.